Co tu porozwalane wszystko? Misio?
Pouczymy się. Hał, hał.
Co misiu gada? Przybij piątkę z misiem. Piątka! Och, och, nie bardzo.
Przytul mnie.
Co misiu gada? Co misiu gada do ciebie? Co to było? Jak zwykle wszystko rozwalasz? Talencior masz?
A kuku, widzę cię.
A kuku, zaraz się wywalisz.
Dobra.
Bo musi uparciuk do długopisu iść. Ach, to jest uparta mała rączka. Uparta mała rączka.
Kocham cię.
I co będziesz pisał?